Jesteś pewna? A nie majtek? Świetnie! Naklejeczka. Pytanie numer 3. To będzie bajka. Ty nie będziesz znał odpowiedzi pewnie, nie? Uwaga. Jak miał na imię syn Mufasy z Króla Lwa? Nie podpowiadamy tam z tyłu.
Simba?
No Simba, Simba! <laughs> Prawidłowa odpowiedź. Dziewczyny, nie podpowiadamy. Jak ktoś wie, to cisza, żeby było sprawiedliwie. Słuchajcie, musicie gonić koleżankę, bo już ma 3 naklejki. Uwaga, uwaga, teraz będzie trudniejsze pytanie, ale mam nadzieję coś dla chłopaków. Po czym można poznać pirata? Dwie rzeczy charakterystyczne dla piratów. Natalka chyba się zgłosiłaś pierwsza. Po czym możemy poznać pirata?
Po statku i po pirackim ubraniu.
Po statku? Ale statek jest jakiś charakterystyczny?
Nie, nie, nie wiem na razie.
A to ja ci podpowiem. A co ma pirat zamiast ręki?
Hak?
Świetnie, dobrze, uznajemy tę odpowiedź, otrzymujesz naklejeczkę. Pytanie piąte. Chłopaki, do roboty. Chociaż tego możecie nie wiedzieć. Uwaga. Jak nazywa się spódnica baletnicy? <laughs> Chłopaki się uśmiali.
Balerinka?
Nie. Muszę ci zrobić bu. Natalka?
To może baletniczka?
No nie baletniczka, to było trudne pytanie. Chłopaki, wiecie? On? No dobra, dalej, próbujemy.
Nie wiem. Nie wiem.
Nie wiem. Też nie wiem. No Natalka, szansa numer 2.
Spódnica?
No to jest spódnica. Spódnica baletnicy. To było trudne pytanie. Trudne pytanie, ale takie taneczne bardzo. Po prostu uśmiejecie się. Wiecie, jak nazywa się spódnica baletnicy? Paczka. Paczka.